Cześć, witajcie. Witam w kolejnym filmie z serii Koteł. Witam w kolejnym filmie z serii całodniowych jadłospisów. Dzisiaj mam zamiar zrobić taki cały dzień liczenia kalorii. Generalnie kalorii nie liczę, ale chcę zobaczyć, ile wyjdzie. Myślę nad taką serią odcinków z konkretnymi jadłospisami dla Was z policzoną kalorycznością, jak na przykład film 1700, 1800, 2000, 2200 kalorii. Dajcie znać, co myślicie, a dzisiaj tak na spontanie będę liczyć w trakcie, zobaczymy, ile wyjdzie na koniec. Zapraszam. Kto choć odrobinę mnie śledzi, wie, że u mnie zawsze są owsianki na śniadanie, więc dzisiaj bardzo nietypowo stostowany chlebek, zrobię jakąś guacamole, jajeczka na twardo, pomidorek, trochę zieleniny. Jakoś mi dzisiaj naszła ochota na kanapki, co się praktycznie nie zdarza. Zrobiłam klasyczne guacamole, tam pod jajeczkami. Pół awokado, sok z cytryny, sól, pieprz, czosnek. Cały pomidor, dwa jajka na średnio twardo. Och, dawno nie jadłam takiego śniadania. Na kolejny posiłek zrobimy sobie takiego domowego burgera. Robiłam dosłownie identycznego wczoraj i wyszedł przepyszny, także już pokazuję Wam składniki. Ok, więc ja sobie użyję takiego gotowego burgera z firmy Linda McCartney. W opakowaniu są dwa, tak jak mówiłam, ja już jednego wczoraj zjadłam. To jest wegetariański burger z mozzarellą. Jeden burger ma 265 kalorii, a w składnikach głównym składnikiem jest soja. I co super w tym burgerze jest, to zresztą widzicie na opakowaniu, on ma w środku mozzarellę. Takie małe kawałeczki mozzarelli w środku i ona się super roztapia. I ten burger w ogóle ma bardzo taką teksturę mięsną, bardzo mięsnie smakuje. Ja nie jem mięsa już, nie wiem, ponad 3 lat. Także super ten burger jest. I co tutaj oni mówią, to żeby go nie rozmrażać, bo ja te burgery kupiłam z zamrażarki, żeby takiego nierozmrożonego burgera wsadzić do piekarnika. Ja nauczona doświadczeniem z wczoraj, bo wczoraj, tak jak mówię, piekłam już tego burgera. Wykładam go na papierze do pieczenia. Wczoraj mi ta mozzarella zaczęła się topić na tej kratce.
Żeby dzisiaj tego uniknąć, to tak jak mówiłam, użyję papieru. Bułkę mam taką ciabatę z oliwkami. Jak ją zaraz rozkroję, to Wam pokażę, jak super te oliweczki w środku. Użyję musztardy takiej klasycznej. Ser żółty mam już końcówkę, to będzie taki dosyć wyrazisty cheddar. Mam trochę zieleniny i kiszone ogórasy. Wczoraj jeszcze miałam połówkę awokado. Na super sobie zrobiłam guacamole na połówkę bułki, na jedną część. No ale już niestety dzisiaj nie mam. Ok, piekarnik mi się nagrzał. Wkładam burgera. Oni tutaj mówią, że w piekarniku na 20 minut, 15-20. Ja wczoraj piekłam 20, po 15 wsadziłam sobie bułkę jeszcze na chwilę, żeby mi się zrobiła chrupiąca i dzisiaj zrobimy dokładnie tak samo. Więc burger w piekarniku. Ja już tu sobie przekroiłam bułkę. Zobaczcie, ona ma w środku, to jest taka ciabata z oliwkami. Jak ma dużo oliwek w środku, są takie i zielone, i takie brązowe oliwki. Także bułka też na chwilę poleci do piekarnika. Przygotuję sobie też w międzyczasie ogórasa. Bułeczka już podpieczona. Dół smaruję sobie musztardą. Dam sobie moje liście szpinaku. Trochę tutaj mam też rukoli. Całkiem sporo. Burger już jest upieczony, wygląda mega. Wam pokażę. Mozzarella się z niego ciągnie. Ha, jest strasznie gorąco. Ciągnie się ta mozzarella z niego. Na burgera leci ogóras i wierzch bułki jeszcze jest chwilę w piekarniku, bo roztapia się na nim ser. I serek roztopiony przykrywamy. I tak się prezentuje. Ja czasami sobie burgery przykrajam. I dzisiaj chyba tak zrobię.
Wow. Ale to nic, ale to nic. Wracaj tu. Pokażę Wam jeszcze w środku. Jest mega. Ten burger ma taką bardzo mięsną teksturę. Generalnie jest tutaj wyrazisty cheddar, wyrazisty taki dosyć ostry cheddar, kwaśny ogórek, ostrą musztardę i ten burger bardzo wyrazisty. Do tego te oliwki od czasu do czasu wpadają. Jest naprawdę pychota. Ja jeszcze powiem, że w międzyczasie policzyłam kaloryczność i wyszło na taki jeden burger ma 620 kalorii. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Zależy dla kogo, ale warto. Żegnam się chwilowo. Do zobaczenia. Ok, przyszedł czas na kolejny posiłek. Nie mam jakiegoś specjalnego planu, ale myślę, że zrobię takiego stir fry'a. Podsmażę sobie wszystko na oliwie. Przygotowałam sobie pieczarki, szparagi, brokuły, wędzone tofu, cebulkę zwykłą, szalotkę, czosnek. I chciałabym wypróbować taki makaron Organic Soya Beans, czyli tylko sojowy spaghetti. Zobaczymy, co z tego będzie. Na górę Parmigiano Reggiano. Ok, lecimy z tym. No, wielkiej filozofii tu nie ma. Na łyżeczce oliwy podsmażam na początku czosnek, szalotkę. Póki co tylko sól, pieprz. Mam w planie użyć sos sojowy i będę po kolei dodawać warzywa, zaczynając od tych, które potrzebują najwięcej czasu. I na koniec podleję odrobiną wody i wrzucę ten makaron. On dosyć szybko się gotuje. Szczerze mówiąc, też nie potrzebuję dużo przypraw, bo tofu mam wędzone. Warzywa dadzą z pewnością dużo smaku i nie będę tego długo smażyć. Chcę, żeby część warzyw została chrupiąca.
Porcja wyszła naprawdę spora. Może i ten ser tu nie pasuje, ale ja naprawdę miałam ochotę na ser. Zresztą ser pasuje do wszystkiego. Zaraz podliczę Wam kaloryczność. I tutaj z boku napiszę yummy.